No, nie, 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 nawet nie.
Tata, leć! Tata, wrzucaj!
Filip!
3 minuty masz.
Co?
Jak zwykle.
Ja nie mam żadnych problemów.
Gosia.
A terminal!
Ale super, wielki jest.
No ale tu nie byliśmy.
Niech zasypie nas, całkiem miło jest w ten zimowy świąteczny czas. Pada śnieg, niech zasypie nas. Ciągle pada śnieg, niech zasypie nas, całkiem miło jest w ten zimowy świąteczny czas.
Nie odciąłem.
Zrobię to dla ciebie. Już ją masz, trzeba tylko wejść na dach. Na niebie miliony gwiazd. Wybierz sobie jedną, wystarczy wyciągnąć rękę.
Dobrze? Jest to dobrze?
Samochodzik ci się podobało, drogi chłopcze.
Jaki samochodzik porwało? Przecież one mają stabilny skręt.
Tutaj na
No tak, dawaj, dawaj, no pokaż jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kółeczko i ten drugie kółeczko. Nie no, samochody jeżdżą jak ta lala. Bardzo wam dziękuję, rajdowcy. Brawa dla was, brawa, brawa, brawa. Dziękuję, dziękuję. A wracajcie powolutku. No, samochody gotowe. Poczekają na swoją kolej do zapakowania, a ja lecę po kolejne materiały.
O materiale. Mam już dosyć tej po prostu świątecznej krzątaniny. Ale póki nie ma pingwina, to zajmę się tym, co potrafię najlepiej. <laughs> Wykręcę samochodzikom kółeczka. <laughs> Ale co, to już wszystkie?
Że co ty zrobisz?
Słucham?
Że powykręcasz samochodom kółeczka?
Owszem, w trosce o wszystkie dzieci wymienię opony z letnich na zimowe.
Przestań, przyjacielu, ale przestań, przyjacielu, przecież te samochody posiadają opony całoroczne.
No ale tak chcesz, żeby nasze kochane dzieci...
Nie trzeba ich wykręcać, ani zamieniać, ale ja doceniam twoje starania. Bardzo się cieszę, że dbasz o to, żeby wszystko było jak należy. Bezpieczeństwo najważniejsze. No.
No, to co, kończymy na dzisiaj?
Dobra, słucham?
No chyba kończymy na dzisiaj.
No jakie kończymy? Przecież ogrom pracy przed nami. Święta już za miesiąc, mój drogi, musimy przygotować zabawki dla tylu dzieci. Przecież ile listów już spłynęło do świętego Mikołaja.
Ale mi już płetwy opadają. No, ja mam teraz przerwę na lunch, o.
Naprawdę? Nie, no naprawdę dziwnie się zachowujesz. Więcej marudzisz niż pracujesz.
Nieprawda, gdy ciebie nie było, to tutaj wszystko musiałem naprawiać.
Dobra, dobra. Ale masz rację. Też zgłodniałem.
To co dzisiaj serwują w zakładzie?
Rano sprawdzałem. Na lunch do wyboru. Makrela, dorsz, łosoś i próba świątecznego karpia.
Karpia?
Karpia? No to co, na jaką rybkę masz ochotę? Bo ja to chyba na tego karpia, no już tak blisko.
Karp? Ochyda.
Słucham?
Le.
O co ci chodzi?
Nie lubię karpia.
Nie lubisz karpia?
Nie.
No to dam ci pstrąga. Pstrąg to jest taka bezpieczna ryba, wszystkim smakuje.
Nie. Nie lubię pstrąga.
No to dorsza.
Jeszcze gorsza. Ja nienawidzę ryb.
Nienawidzisz ryb?
No nienawidzę.
Przecież wszystkie pingwiny uwielbiają ryby.
Ale ja, jakbyś nie zauważył, jestem inny niż wszystkie pingwiny.
No dobra, to skoro jesteś inny, to co ty jadasz?
No jak to co? Sałatę. Lodową!
<laughs> Jeszcze lepiej! Dieta pudełkowa czy co?
To wcale nie jest zabawa.
No, bardzo zabawne. Pingwin, który jada sałatę, no. <laughs> Rozbawiłeś mnie do łez.
Nie tylko ciebie. Wszyscy się zawsze ze mnie śmieją, bo jest to jest wina pingwina. To jest pingwin negatyw, co u innych jest czarne, to jest białe u niego. Ten negatyw zły przykład daje innym kolegom. Każdy pingwin ryby je, a ja jeden mówię nie. Na makrele i na dorsze mówię wszystko co najgorsze. I sałatę wcinać chcę, wcinać chcę. Ale denerwuje się babcia, denerwuje.
Naprawdę?
Razem z ciocią i mamą.
Ojej.
Bo pingwiny od wieków zawsze jedzą to samo.
No tak.
Rybie dania wcinają, a ja żądam sałaty. To jest kpina z pingwina, to jest pingwin negatyw.
No nie, no, wiesz, że ja pierwszy raz zauważyłem w ogóle, że...
No co?
No, że ty jesteś odwrotnie pokolorowany.
Tak, akurat. Dopiero teraz.
To teraz.
Aha, na pewno. Wszyscy to widzą od razu, kiedy mnie widzą. O, pingwin, oj, on jest dziwnie pokolorowany.
No przestań dziwnie, no.
Widzisz, ciebie też to bawi.
Nie, no, nie bawi mnie, tylko się ucieszyłem, że to zauważyłem.
Bardzo zabawne, wiesz?
No, hej, przepraszam.
Tak wszyscy się zawsze ze mnie śmieją.
Oj, no ale przepraszam cię.
Bardzo proszę.
No nie obrażaj się.
No bo to jest naprawdę niesprawiedliwe. Wszyscy w mojej rodzinie mają coś fajnego. Mój brat szybko biega, moja siostra szybko pływa. No i w ogóle kuzyni też są super. A ja z tego wszystkiego to musiałem po prostu być odwrotnie pokolorowany i źle pokolorowany.
Przecież w każdej rodzinie każdy ma coś takiego swojego, własnego, wyjątkowego.
Wyjątkowego. To ja już bym Wolał, nie wiem, wysoko skakać, cokolwiek.
Weź mi opowiedz lepiej o tej rodzinie, żebym ja mógł sobie to wyobrazić, bo mi się wydaje, że ty jesteś najbardziej wyjątkowy.
Nie wydaje mi się. No ale dobra, mogę wam przedstawić moją rodzinę, ale pewnie ją już znacie, co? Nie? A, naprawdę nie? To pokazujcie razem ze mną, dobra? Pingwiny, pingwiny mają liczne rodziny, a w rodzinie kolego każdy ma coś dziwnego. No, na przykład o, tata kupił mamusi i mama śliczne koraliki, okulary nosi babcia, dziadek chodzi w wielkich kapciach, brat ma w cały nos, taki to już jego los. No to wszyscy razem z nami, dobra? Pingwiny, pingwiny mają liczne rodziny, a w rodzinie kolego każdy ma coś dziwnego. Pingwiny, pingwiny mają liczne rodziny, a w rodzinie kolego każdy